Hej, hej, z tej strony Karolina i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj mamy trójeczkę, trójeczkę, trójeczkę. E, słuchajcie, podziało się trochę, ponieważ odkąd od tamtego tygodnia przez ten tydzień e, miałam formata, jak już pewnie wiecie, e, no i troszeczkę modów mi się straciło tutaj w trójeczce i troszeczkę jest zmian, e, ale to, to zaraz Wam pokażę, o co chodzi. A teraz zapraszam Was na odcinek. Kliknijcie łapkę w górę, jak Wam się spodoba. Zasubskrybujcie, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No i co? Słuchajcie. Dzisiaj, dzisiaj sobie tak pogramy naszą rodzinką. Słuchajcie, już możecie zobaczyć, że Harry, Harry jest już toddlersiakiem. A dlaczego jest toddlersiakiem? A dlatego, że właśnie przez tego formata jakiś mod, w którym niemowlęta miały tą taką, wiecie, pieluszkę jakby kolorową, a nie tą zwykłą, taką jaka jest w grze, to po prostu go nie było. W sensie <laughs> był niewidzialny, wiecie, i ja nie mogłam go nakarmić, nie mogłam z nim nic zrobić, e, tylko mogłam go kłaść do kojca i wyjmować z kojca, ale żeby na niego natrafić, żeby go nakarmić, to nie miałam jak. Dlatego też postanowiłam, że zrobię mu urodziny, to może się pojawi, no i się pojawił. E, także nasz Harry jest już po prostu kawał chłopa z niego, <laughs> tak. E, no i macie w opisie filmu dzięki jednej z widzek, także dziękujcie w komentarzach, <laughs> linki do modów um, i do takiej jednej mega strony. W tych linkach z modów jest taka strona, że aż mm, co to miód i malina po prostu. Te mody, które tam są, to zaraz zresztą zobaczycie, naprawdę super. Jeszcze ja nie pobrałam wszystkich, tylko tak na szybko gdzieś pobrałam do odcinka, żeby mieć. No ale naprawdę, dawno nie widziałam tak dobrych modów do trójeczki, także linka wam zostawiam. Możecie sobie pobrać, nie ma problemu. I słuchajcie, no patrzcie, co ja tutaj nawyprawiałam, co ja tu nawyprawiałam, ojej. Ano, Ingrid w sumie wydała prawie wszystką kasę na pokój dla małego. Proszę bardzo. Nie, czekajcie, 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 czekajcie. Włącz to światło. E, tak, tak się prezentuje pokoik naszego Harry'ego. Może nie jest jeszcze w stu procentach, wiecie, skończony i że jest wszystko zrobione, e, bo troszeczkę może tutaj jest pusto, no ale moim zdaniem jak na, jak na Simsy trzy to jest po prostu wow. Ja chyba ładniejszych nie umiałam robić.
Wiki Gibby.
Um, mamy piękną tapetkę, tutaj mamy łóżeczko. Obawiałam się, że to łóżeczko może być, wiecie, niefunkcjonalne w trójce, ale działa.
Oh, Von Briash.
Śpi Harry sobie tutaj, więc super. No i tutaj trochę parę jakiejś zabawki, jakaś tablica do pisania.
We gonna bimbala?
A tutaj ma swoją komodę, na komodzie jest e, taka sówka i taki słonik, tutaj jest taki wielorybek, tu ma zabawki, tu ma sedesik, no ogólnie e, Pokoik taki, wiecie, superancki.
Yadia. Ribna da.
E, tutaj jakieś tapety, jakieś dywany mi się potraciły, więc muszę popobierać jakieś różne rzeczy jeszcze. E, no a tutaj w sumie to nic się nie zmieniło, tylko jest jeszcze e, krzesełko. Także takie zmiany na sam początek. E, no i może właśnie pokażę wam Harry'ego. Nie ucz go już chodzić. E, pokażę wam Harry'ego w kasie, bo na pewno będziecie ciekawi, jak on wygląda, a moim zdaniem ubrania ma, no, pierwsza klasa, więc chodź Harry, pokażesz się. E, nie jestem przekonana co do tej fryzury jego jeszcze, więc dajcie znać, jak wam się podoba w jego fryzurze, nie, bo też może coś innego pobiorę, bo tak nie do końca tutaj myślę, że jest git, także... Jak co, ale wydaje mi się, że Harry jest kopią Ingrid, jest naprawdę do niej podobny, chociaż do swojego taty też. No i ma fioletowe oczy, to też ciekawe. No ale jest bardzo podobny do Ingrid, no i jest blondynem właśnie. Fryzurkę właśnie ma taką, ale jest bardzo ładnym simem jak na trójeczkę, prawda? No i tak, to jest jego pierwszy strój, proszę bardzo. Czyż nie jest uroczy? Tutaj ma takie trampeczki, tutaj ma takie dżinsy, bluzkę na szelki, tutaj szelki. No i musiałam mu dać drugi strój, no bo jak, jest lato, więc dałam mu coś takiego, takie spodenki, koszulkę na ramionczka, no i takie <laughs> poputki, no słodkie, słodkie. E, dobra, wizytowe to w sumie jako, że to jest no maleństwo, także tutaj nie ma żadnych garniturów, tylko jakiś jeans, jakaś koszulka i poszedł. Dobra, do snu. Do snu to miałam coś takiego, więc dałam mu coś takiego już z wcześniejszych rzeczy, które posiadałam. No i, no i, no i, no i, no i, no i coś takiego, o, rękawiczki. Ja nie chciałam mu dawać rękawiczek, bo, bo śmiesznie wyglądają. On i tak do zimy już będzie, wiecie, starszy, więc nie będzie korzystał z tego stroju, więc dałam mu tylko taki, wiecie, żeby był, nie? Także, także zostawiam, zostawiam tak, no ale no dajcie znać, no po prostu on jest, no, no uroczy, uroczy, uroczy. <laughs> A wy poszaleliście. trzydzieści prezentów mam do odebrania. No a mogę przyjąć tylko pięć. Dzisiaj będziemy od końca po prostu. Ja myślę, że już będę musiała jakoś losowo te prezenty przyjmować, bo jednak nie ogarnę tego, żeby przyjąć od wszystkich. To nie wiem na ile odcinków, patrzcie, już mam zapas, <laughs> więc chyba będę też otwierała, wiecie, w trakcie nagrań, żeby otwierać te prezenty, bo ich chyba w życiu nigdy nie, otw- nie otworzę. No właśnie, co do prezentów, to myślę, że ogarniemy te prezenty teraz na samym początku odcinka, także mówię, jak kogoś nie interesuje ten etap, to możecie sobie mm, przewinąć, bo teraz będą prezenty dla was i od was. Dobra, najpierw, najpierw przyjmiemy, może znowu trafi się nam jakiś hajs. Ogólnie zaprosiliście mnie znów. Wiem, że ona ma takie trzy wiki teraz, bo te, które miała gdzieś też właśnie się straciły, muszę jej zmienić, także dawaj Ingrid na dół idź, może małemu się nic... <laughs> Widzieliście to? Co mu się stanęło? Pobawi się trochę, a my idziemy, otworzymy troszeczkę prezentów. Ogólnie kasę miałam stąd, że właśnie sprzedałam z tych prezentów na przykład grilla od was. No i wiecie, już był hajs troszeczkę. E, oj, jakieś takie tu mi się dziwne linie robią. Coś jest...
Coś jest nie teges, także trzeba będzie to ogarnąć. No dobra, ale idziemy otwierać te prezenty, słuchajcie, prezenciaki. Zobaczymy, co nam tutaj się trafi dzisiaj. No i proszę bardzo, ile prezentów macie. Mam od was <laughs> całe mnóstwo, więc otwieramy od dołu może dzisiaj. Przyjmijmy, proszę. O, to akurat dlatego, dla, dla Harry'ego się przyda. E, dobra, no i odsyłamy. E, odeślemy może luksusowy pakiet, okej. Mm, pozdrowienia. Ingrid i, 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 i Harry'ego. Pozdrowienia od, in, od Ingrid i Harry'ego. Tak, okej. I prezent wysłany. Dobra, dalej. Okej, dalej, dobra. Może jakiś eliksir przyjmiemy sobie. Słód nie, słój niezgody, ojej, no dobra, okej, odsyłamy. My odeślemy może, może też nadnaturalny jakiś pakiet, może coś fajnego się trafi, dobra. Tak, e, okej, dobra. Lecimy dalej. O, tutaj też mamy coś, dobra, chyba nie przyjmowaliśmy jeszcze. O, jakaś piłka, no okej, <laughs> może być. Prezent niespodzianka, proszę bardzo. Cyk, cyk. Powiem wam, że podoba mi się to. <laughs> Podoba mi się to przyjmowanie i oddawanie wam. O, Trina, e, tobie też mnie... O, dobra kondycja. O, może się nam przyda, zobaczymy. E, relaksujący pakiet? Czemu nie? Będę starała się zrobić to, wiecie, w miarę szybko, żeby tego też nie przyciągać nie wiadomo na ile czasu. E, no dobra. Mm, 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 mm. Ewe, Ewa. Może od Ewy przyjmiemy. O, znowu grill, więc super, będziemy mogli go sprzedać. Um, no naturalnie, prezent, dobra, okej, cyk, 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 okej, okej, super. Ile jeszcze możemy? Nawet nie zwróciłam uwagi. Czekajcie, o, miłej gry, może od Pysi przyjmiemy sobie. O, patrzcie, pakiet opieki, ognisko i beczka soku, tylko że nie mamy... A, już nie mogę wysłać, a mogłam przyjąć. Kurde. No dobra, no to czyli, że koniec. Yy, I nie odesłałam Pysi, ojej, szkoda troszeczkę. No nic, trudno. Patrzcie, tutaj jesteście wy, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszajcie mnie do znajomych na store. Link macie, znaczy link, nazwę moją macie oczywiście w opisie filmu. Także tak, nie dostaliśmy dzisiaj żadnych simleonów, a szkoda. A szkoda. No dobra, jest ósma trzydzieści dziewięć i dzisiaj jest w sumie to chyba, czekajcie. No nie mamy tutaj tego, tego, żeby widzieć, czy dzisiaj jest jakieś święto. No ale jest lato, więc może byśmy się po prostu gdzieś z Harrym wybrali, żeby tak nie siedzieć, wiecie, w domu. Zobaczmy w ogóle... Mhm. Super, zobaczmy w ogóle, yy, jak on się czuje. W sumie dobrze się czuje, więc myślę, że weźmiemy Harry'ego i lecimy gdzieś na spacer.
Wiecie co, mówiąc szczerze, to tutaj w Bridgeport nie ma takiego fajnego parku, żeby odwiedzić właśnie z dzieckiem. A tutaj jedynie co jest to taka z taką kapsułą, wiecie, tutaj mamy wodę, tutaj jakaś taka plaża, ale średnia. No i tutaj, tutaj możemy przejść pod ziemią, więc tylko jedynie tutaj, w sumie blisko naszego domu, bo czekajcie, który to nasz blok? Tamten, o, o, o ten. <laughs> więc, więc tutaj sobie przyszliśmy. Ingrid się przebrała w ten swój luźniejszy strój. No i patrzcie, mamy kwiatki. Możemy kwiatki zebrać, bo jak wiecie albo nie wiecie, za kwiatki jest dobry hajs, więc, więc zbieramy i od razu sprzedamy. Zobaczymy po wiele, po wiele my to sprzedamy. Pokaż. O, siedemdziesiąt pięć, widzicie? Odblokowałam, o, dzikie kwiaty. <laughs> Super. Dobra, wiesz co, ja bym chciała, żebyś tego nauczyła chodzić. Ona w ogóle chce kupić wózek dla naszego malucha, więc no na razie nie mamy kasy na to. No ale może, tutaj jest ładny ten ogród, patrzcie. Tu jakiś pan sobie gra. Tutaj w ogóle... Ale pomyślałam sobie, że bez sensu jest tu wchodzić, chociaż są kwiaty tutaj. <laughs> Może zaraz wejdziemy. Jak jest na dworze, tak cieplutko, nie? Więc dobra, ona pouczy go chodzić e, i ten, pospędzają trochę czasu. No ja bym chciała też, żeby ona do tej pracy poszła, bo wiecie, no jednak kasa by nam się przydała, więc też, ale to też z, z kim zostawimy dziecko, nie?
Tanu Wafu Tarni.
Więc nie wiem, może jakieś książki, no trzeba coś pomyśleć o zarobkach.
Oh. Stuoink.
No, jak słodko. <laughs> Słodziaki z nich. Jeju, a tu jakieś flirty się uskuteczniają. Oh my gosh. Ja tak obserwuję, czy tutaj właśnie nie ma jakichś fajnych simów, którymi mogłaby się nasza Ingrid zapoznać. A dobra, prezenty, prezenty. Bo wiecie, no ona jednak jest tą e, typem osobowości takiej nocny Marek, jednak by chciała trochę poimprezować na pewno, a tak no nie ma z kim nawet za bardzo. Mm, więc wiecie. No niby zna tutaj tych swoich sąsiadów i tak dalej. No ale nic, nie wiem, muszę rozmyślić ten plan, czy może po prostu zatrudnimy e, opiekunkę dla naszego, taką wiecie, na jeden raz i spróbujemy iść do pracy, troszeczkę pieniążków podrobić, no bo w sumie musimy troszeczkę się z tym ogarnąć i trochę ruszyć, no bo wiecie, tak bez kasy to, to nic z tego nie będzie.
Zoe.
Także tak, dobra, oni już powoli są głodni, patrzę, więc zaraz będziemy wracać do domu, ona tutaj, on już tutaj, zaraz go nauczyć powinna chodzić, ale patrzcie, no słodkie te ubranka, jak on już, wiecie, jak tak stoi, o, to wam pokażę. O, widzicie? No słodziak. <laughs> Fajnie te ubranka wyglądają i nawet nie są tak źle wykonane, tylko właśnie dobrze. Aha, okej. <laughs> Coś poszło nie tak, zdecydowanie nie tak.
Dobra, oni zaraz będą wracać do domu. Jej, sukces! Dobra, wracamy do domu. Trzeba nakarmić małego, żeby się wysisiał i po prostu położyć go spać, bo już jest padnięty. I ona zresztą też już <laughs> się wymęczyli. W sumie słońce już zaszło, jest tak pochmurno. Patrzcie, jaka się mgła się zrobiła. No i nie jeździmy cytrynką, tylko jeździmy taksówką. Ale no, blisko mieliśmy, proszę bardzo, jest nasza Hawira. No i co? Idą do domu, patrzcie, on już jest... Oj, biedactwo. Ale co ty masz? Zabawa latem, głodny. No, chodź Ingrid, właśnie bym chciała, żeby ona też kupiła mikser, bo ona nie może mówić tego jedzenia tak jakby miksować, które ona zrobi, e, tylko, mm, tylko musi mu dawać jakieś inne. Tutaj właśnie mamy takie siedzonko, siedzonko dla niego, a więc posadźmy go i dajmy mu coś żryć. Żryć, żyć, żyć. Daj jedzenie dla kota, <laughs> chciałam powiedzieć, Jezu. E, dla dzieciaczka podaj jedzenie, właśnie. Nie, posadź, posadziłaś, ale daj, um, daj dziecku jeść, o. Ja lubię, jak ona daje w tej miseczce. E, no i sama musisz coś zjeść. W ogóle to mogłabyś to posprzątać i zjeść resztki, bo mamy jeszcze naleśniki. E, także sobie ona zje. I potem, potem wypadałoby właśnie Harry'ego pouczyć korzystania z toalety. To on by może nam się wysikał o, przed snem, bo potem się zsika w gacie i wiecie. No ale nic, on jeszcze sobie je, chociaż może teraz się już zsika. No zobaczymy zaraz. Ale deszcz pada, burza jest ogólnie, proszę bardzo. E, patrzcie, i ona tak go kładzie. I on sobie tutaj śpi w tym łóżeczku. <laughs> O, widzicie? I normalnie jakby, wiecie, jakby w kołysce sobie spał. E, no dobra, a ty wiesz co, ty idź weź, a no możesz sprzątnąć, wziąć prysznic, skorzystać i w sumie dwudziesta pierwsza jest dopiero, więc tak naprawdę mogłabyś coś porobić. Możesz na przykład posprzątać, to nam się zepsuło, <laughs> więc e, czy my, ty masz logikę? Masz logikę, więc może byś się pouczyła trochę logiki, to może trochę ci wzrośnie e, tutaj te do pracy, bo masz się uczyć, to może doświadczenie wzrośnie. No i patrzcie, i on sobie tak tutaj śpi. Słodziak. A czekajcie, wyłączę mu to światło i wyłączę mu to światło. Nie, wyłącz to światło. I będzie mu się tylko lampka paliła. A więc tak, no dobra, ona się kąpie, no i właśnie wypadałoby się jej pouczyć trochę, więc chociaż trochę z-, może zdobędzie tego doświadczenia. E, no i myślę, że jutro jest piątek i właśnie zawołamy taką opiekunkę na jeden raz, bo chyba tak można. E, i ona pójdzie do pracy, może trochę kasy zarobi. O, ktoś do nas dzwoni?
Kto tutaj do nas dzwoni? Czekajcie. Smartfon. Zignorujemy. O, wybierz się na posterunek policji i zaproponuj swoje usługi parapsychiczne? <laughs> Okej, no pewnie, że pójdziemy tam. Okej, dobra, poniedziałek o dwunastej, dobra, okej, no to jutro pójdziemy, tylko zobaczymy o których godzinach. O Jezu, o Jezu. E, ósma dwunasta, no i super, i mamy jutro co robić. Mam nadzieję tylko, że nam zapłacą, a nie tak jak ostatnio. No nie wiem jak dla was, ale dla mnie to jest taki słodziak, że szok. <laughs> Dobra, e, słuchajcie, dobra, Ingrid będzie dzwoniła teraz po jakąś właśnie opiekunkę, żeby ona tutaj do niego przyszła. To będzie usługi, zadzwoń po usługi, tak chyba tak. Mm, więc zadzwoni, żeby mały miał z kim po prostu posiedzieć. E, opiekunka do dziecka. Boże, siedemdziesiąt pięć! Mam nadzieję, że zarobimy tyle, żeby chociaż nam się zwróciło. Będą ze mną bezpieczne. A, no dobra, odblokowałam. No okej, dobra, no trudno, zapłacimy, ale cóż poradzić. Dobra, jedziemy pomóc em, w śledztwie. Zobaczymy, mam nadzieję, że zarobimy. A jak nie, to i tak weźmiemy kolejną sprawę, sprawę, żeby wiecie, chociaż troszeczkę kaski wpadło. No i te doświadczenie zawodowe już tak niedużo nam brakuje, więc mam nadzieję... To nasza opiekunka? Nasza opiekunka? Pewnie tak, Cyprian. No, pewnie tak. Dobra. Mm. No, cytrynka powróciła, słuchajcie. <laughs> Lecimy cytrynką. E, no i, i, no i, no i, no i, no i mam nadzieję, że dostaniemy jakiś hajs, żeby te siedemdziesiąt pięć nam się zwróciło i żebyśmy jeszcze zarobili na, na tym, więc tak. Zobaczymy. No, powiem wam, że oszukali nas. Nie dostaliśmy kasy i w ogóle to się jakby, no nie spełniło. E, ale po, robiliśmy na komisariacie jakieś te proste... O, weź sprawę dla detektywa jest, bo wcześniej tego nie było. Nie wracaj do domu. Tylko jakieś tam prace policyjne zrobiła i dostała sto siedemdziesiąt pięć simleonów, więc... No. No ale nic, zobaczmy. Może jakąś sprawę dla detektywa nam się uda złapać, chociaż ona już się znerwicowała trochę dzisiaj. Nie, nie chcę takiej sprawy. Chcę poważną sprawę, jak, jak poważny detektyw. <laughs> Nie wiem, czemu w ogóle... O, jest. Czemu w ogóle mi się nie wyświetlają, wiecie, te sprawy same, jako same do wykonania, bo tak powinno w sumie być. A tak nie jest. Dobra, mały przed chwilą się zsikał, ale patrzę, że go przebrano, więc, więc dobrze. Wziąć kąpiel z bąbelkami, no chyba w wannie, znaczy chyba w, pod prysznicem będziesz mogła się bąbelkować. Dobra, jedziemy. Jedziemy do tej simki, zobaczymy, co ona tutaj od nas chce. A ona jest na tym. Może wkurzają mnie trochę już te, wiecie, te, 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 te powiadomienia. Dobra, dawaj, zobaczymy, co mamy zrobić. Pada deszcz, musimy parasol sobie kupić. A, ona jest tutaj, proszę bardzo. Ciekawie.
Observe.
Ciekawie. Co pani potrzeba, pani?
Przejrzyj pocztę i przeszukaj śmietnik. Aha, czyli w sumie... W sumie żad... O! Badaczka drobnych spraw. O! O, o, o. Dobra, czyli jesteśmy na drugim poziomie, tak jakby. Okej, okej. Okej, dobra, jedziemy tutaj. Znaczy włamanie do domu to niekoniecznie, ale o Jezu! Łomatko, bożko, ale jaka hawira. Dobra, jedziemy, zobaczymy, zobaczymy, co tam mają. A tutaj co się stanęło? <laughs> A ta się przebrała w swój strój. O. No chata zacna, nie powiem. <gasps> Rich, my tylko, my tylko przynieśliśmy rachunki, jak coś. Okej? Rich, proszę cię. <laughs> Tak, tutaj. Nie, to nie zauważył. A może go poderwiemy, hej. Nie, on jest tą osobistością, to nie będzie chciał. O, jakaś dzidzi, dzidzi, dzidzia, Sebastian. A Rich jest nastolatkiem chyba zresztą. Jakie samochody tam były. No tak na wzgórzu, słuchajcie. Dobra, znalazłaś coś? No to jeszcze w śmietniku, proszę. Ty nie krzycz do niego! Chcesz, żeby cię zobaczył? Bo jeszcze cię nie widział? <laughs> Dobra. Szukaj, szukaj, szukaj. Może coś znajdziesz, bo jeszcze musimy... Bo ja bym chciała tą pracę dzisiaj rozwiązać, a ty jesteś głodna i śmierdząca, zaraz będziesz już całkiem. Okej, i zgłośmy się do niej i pewnie będzie już wszystko z bańki. Dobra, donieś o rezultatach. O, tutaj są jakieś kocięta albo piesięta. <laughs> Dobra, dawaj w cytrynę wsiadaj i leć, bo to już jest dwudziesta godzina, więc czas i pora wracać do domu. O, i to jest pieniądz! sześćset pięćdziesiąt. To jest pieniądz! Tak można zarabiać, słuchajcie. Dobra. Co ty tu byś chciała? Przeprowadź obserwację. No dobra, okej, okej, okej. Dobra, wracamy do domu. Stać już nas na wózek. Możemy... Co to było? Widzieliście? Stać już nas na wózek. Mały został nakarmiony, więc mam nadzieję, że położony też spać zostanie. No dobra, i takie zarobki mi się podobają. Tak można żyć, tak można być, tak można mieć. Więc teraz tylko ze dwie sprawy dziennie jesteśmy bogaci. O, jakiś sąsiad ma taką, taką ten, taki samochód. Mm. Należy się siedemdziesiąt pięć. Ja tak się przestraszyłam na początku, że to siedemdziesiąt pięć na godzinę, a to siedemdziesiąt pięć ogólnie, więc... <gasps> Ojciec nam zmarł. Więc nasz, e, nasz Mark... Anis? A, to pies. Mark został sam. Hm. No dobra. Chodźmy do domu. Cześć, Harry. Słodziaczku, patrz, ty jesteś zrobiony cały. A, bawiłeś się, no dobra. A może mama cię nauczy korzystania z toalety, bo ty będziesz zaraz zasikany. Pff, patrzcie, jak nurkuje. No dobra, ale wiesz co, wyściskaj go, bo wiesz, wróciłaś, cały dzień ciebie nie było, więc wyściskaj go. Gdzie ty leziesz? Na korytarz? Na klatkę w sensie? Zostaw.
Waga toot.
Wyściskaj go, wyściskaj, no, naszego tutaj maleńka. I weźmiesz go, e, ten, weźmiesz go na kibel, na kibel. No, halo, teraz będziecie się ściskać dwie godziny? No tak, no to jest wielki problem przecież, no. Podnosi mnie. No to podnoś go. E, pani w berecie. Wyściskaj. No, halo. No dobra, to już go nie ściskaj, tylko weź go włóż do kojca. Najwyżej w nocy wstaniesz i mu zmienisz gacie. No, położy cię mama już spać, tak. Dobranoc, tak. A ty zjesz coś. Może byś sobie coś zrobiła, jakiś obiad, na przykład zapiekankę. Zjedz zapiekankę, to może się nauczysz gotować. Chociaż troszkę. Nie mamy pralki, no ale na razie nie mamy gdzie jej postawić. Ale mamy hajsik, więc po prostu... No już się zsikał w gacie, no trudno. E, więc po prostu z czasem to kupimy. Chociaż nasza łazienka jest dość malutka, więc nie wiem, czy to jest dobry plan. Dobra, idę zobaczę, jakiś wózek może bym mu kupiła. Albo nie, może na następny odcinek kupię, bo może jeszcze coś, coś z tej stronki pobiorę, bo jak widziałam, to tam chyba są jakieś wózki. Ale nie dam sobie rąki uciąć. Dobra, ona będzie żarła, a potem się wykąpu kąpu i co? I spać. O, a ona ma dwadzieścia nagród szczęścia rzeczowego, dwadzieścia tysięcy. Ja jeszcze jej nic nie kupiłam, ale nawet nie wiedziałam, że ona ma tak dużo, bo niby skąd. A więc dobra, damy jej spostrzegawczą. Um, czekajcie, co by tu można było jej dać jeszcze? Bohaterka biura, twoje... O... Taka była fajna kiedyś profesjonalny zarabiacz? Tak. O, to będzie dobre dla nas. Czy przedsiębiorczy umysł? Simowie sprzęt... Nie, to profesjonalny ten zarabiacz. No to może będziemy mieli większe stypendium. No i kupiłam wózek. Kupiłam im tę taką spacerówkę, bo on za stówę, a tamta trzysta pięćdziesiąt taki lepszy. A wiecie, my tutaj i tak nie będziemy za bardzo się... Lupa. <laughs> Lupa. Za bardzo się tutaj wygimnastykować i chodzić z tym wózkiem, tylko po prostu oni sobie będą, wiecie, może na spacerek sobie wyjdą, jest szósta rano w sumie. Kurczę, nigdy nie wiem, jak te odcinki, czy mają być takie bardziej do trzydziestu minut, czy bardziej do dwudziestu. Dajcie mi koniecznie znać, jakie wy wolicie oglądać odcinki, czy takie małe, zwięzłe na temat, czy raczej wolicie, żeby ta rozgrywka było, żeby tej rozgrywki na odcinkach było więcej. Dajcie koniecznie znać, bo ja zawsze właśnie się biję z myślami, czy wolicie takie dłuższe, czy krótsze odcinki. Dobra, ona sobie dosypia i... O, Harry ma już prawie urodziny. Tak, Harry ma urodziny za dwa dni, więc my te urodziny, słuchajcie, zrobimy sobie w następnym odcinku oczywiście. A czy on ma drzewo? Ma drzewo, patrzcie. Armando. <laughs> Ojciec. No dobra.
Okej. Eee, no i zrobimy sobie tę urodziny w następnym odcinku. Kurczę, ona musi się podnieść zaraz, bo on wstanie, będzie głodny, a ona będzie nieszczęśliwa, bo ona jest nocnym markiem, więc jak ją tak rano budzę, to wiecie. O, wstał. Dobra, wstawaj, dasz mu żarło. A, w sumie możemy też mikser już kupić, to też będziemy mieli przecież ten. Mogli mu żarcie robić. Dawaj taki, o, cyk. Dobra, wstawaj, bo bachi. Bachi płaczą, wstawaj. A, karm na krzesełku dla dzieci. Tak, Ingrid ma też nową piżamkę, bo tą, co miała wcześniej taki jakby zestaw bielizny, to też mi się stracił. Ale ma taką, też fajna. I ona jest z gry. Znaczy w sensie portki oddzielnie i te, ten stanik oddzielnie. Dobra, teraz możesz mu zmiksować te naleśniki, co zostały. E, no dobra, już dałam mu. No ale mogła, w każdym bądź razie. Okej, dobra, on sobie będzie jadł, on w ogóle śmierdzi. Super, a jej zabawa. Weź spróbuj naprawić. Zobaczymy jeszcze... Nie, wezwałam. E, spróbuj naprawić sama, żeby nie marnować hajsu. Aby cię tylko prąd nie trzepnął. Żebyś tu nie padła nam na odcinku, słuchaj.
Don't hug.
<laughs> Oj. Mały jest śmierdzący, właśnie nie wiem, co zrobić. Czy ja mam mu zmienić pieluchę, bo nie mamy przecież tej. Nie mamy wanny. Dobra, nie rusz. Trudno, jakoś inaczej zabawę sobie uzupełnisz. Musimy go jeszcze nauczyć mówić w sumie. I co? A, no napełniła się niby. No dobra. A, może zaatakuj pazurem go.
Wee. Pajuki juki.
<laughs> Tak, superancko.
Pajuki juki.
Podrzucaj go. O.
Oh.
No. A tu śmierdzi. Patrz, co taki, co, co jemu z głowy śmierdzi? A to ten kibel tam z tyłu. E, no, także słodziaki takie z nich. E, no dobra, słuchajcie. No ja będę kończyć ten odcinek. Taki właśnie w sumie odcinek, trochę bardziej na spędzeniu czasu właśnie z Harrym. E, no i ona troszeczkę kasy nam zarobiła i teraz musimy właśnie tak robić, bo po prostu no opłaca się zatrudnić tą opiekunkę za siedemdziesiąt pięć simlonów i ona sobie zarobi te sześćset pięćdziesiąt, niż tak, wiecie, zrezygnować całkiem. Zresztą w kolejnym odcinku Harry będzie i tak już dzieckiem, takim, wiecie, w wieku szkolnym. E, no to, no to wiecie, no to ten, no to, no to, no to, no to, no, no to i tak już będziemy, chociaż w sumie do tych dzieci w wieku szkolnym też potrzebna jest pokojówka, prawda? Znaczy pokojówka, opiekunka, także no. Dobra, dzięki wam serdeczne za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, jak wam się podobało. No i napiszcie mi, czy wolicie takie dłuższe odcinki, żeby tej rozgrywki było więcej, czy wolicie raczej takie do dwudziestu minut, ale zwięźle, krótko i na temat, trochę właśnie pokazane, co oni tutaj sobie ro- robią, jak sobie radzą. Także dajcie koniecznie znać, no i jak wam się podoba pokój naszego Harry'ego i w ogóle jak, nam się, jak wam się podoba Harry. Także dzięki wam serdeczne, do usłyszenia, buziaczki i pa pa!